Chodzi o miejsce, z którego są te kamienie. Co można powiedzieć o tym miejscu?
To jest za szybko, jak ja tylko to wziąłem w rękę, ale wie pani, co mi się skojarzyło? Takie prostokątne coś, jak grób, ale to nie musi być grób. Tylko takie coś prostokątne jak wielkości jak grób. Rejon. Jestem tak. Jest i ląd, i woda. Woda płytka mi się kojarzy. Ja jestem gdzieś na pograniczu wody i lądu. Taki nierówny teren brzegu jest, jakby taki jęzor coś miało. Takie, no. Jak pani zapytała, z czym mi się to kojarzy, to z poziomem, jakby dwa poziomy czegoś. Tak. Nie, no, ja nie lubię takich wizji robić, bo to ciężka płyta metalowa. Duża, ciężka płyta metalowa z takiego grubego metalu mi się kojarzy. Nie. Czarna. Wycofuję się z tą płytą. Nie wiem, czemu to mi się kojarzy, ale o cokolwiek wam chodzi, bo nie mam pojęcia, o co wam chodzi, to skąd macie te kamienie? To słowo te poziomy dwa, ja nie wiem też, o co chodzi z tymi dwoma poziomami, ale To dotyczy innego miejsca. To coś trzeba połączyć z innym miejscem, żeby dopiero miało składnię swoją. To nie rozwiąże się w jednym miejscu, albo nie ma związku z jednym miejscem tylko. Może to dlatego to słowo dwa poziomy. Tak. Ja. To mi się skojarzyły takie dwie, ale to taki przebłysk. Dwa takie filarki, albo z cegieł coś zbudowane, dwa. To jest jakby stare albo niekompletne, albo zburzone. Jakby miało gdzieś wejść, ale to jest tylko takie zburzone, takie nieprawdziwe. Inaczej, niech pani mi inaczej pytanie zada. <coughs> To ważne, bo to jest dla mnie bodziec, że
Mhm, dobrze.
to bardzo dziwnie mi się kojarzy. Bo tam, skąd są te kamienie, kojarzy mi się, że jak ja tu jestem, to muszę połączyć coś z drugim, ale dalej, dużo dalej, to taki promień robi, taki trójkąt to robi. Tam gdzieś muszę, ale daleko. I dopiero łącząc to dwa, to ma jakiś sens. Ale kompletnie ja nie wiem, o czym ja mówię. Tak. Kurde. Cały czas kojarzy mi się, a to jest nonsens, bo ja to uważam jako nonsens, to taka płyta, kwadratowa płyta metalowa, czarna, taka, gruba, nie uniósłbym jej. Ona jakby tak pomału tak wysuwała się i wsuwała się. W płaszczyźnie, nie w pionie, a w płaszczyźnie. Kompletnie nie wiem, do czego to przyłożyć.
I dlaczego mnie z tego miejsca odpycha gdzieś dalej? Takie coś to robi. O, tu jestem i tak. To tak idź, tak patrz na to, tak.
Mhm. To jak połączy się to z tamtym, to do czego to mogło służyć?
Kompletnie nie wiem, tylko wtedy ma to sens. Inaczej nie ma to w ogóle sensu.
Ale nie ma wizji, do czego mogło to służyć.
Inaczej, cokolwiek coś służyło, to służyło to przestrzeń między czymś a czymś ma istotne znaczenie. Przestrzeń. Ja pierdolę. Dwa poziomy. Znaczy powiem tak, na pewno to nie ma nic wspólnego z czymś cennym. Od tego zacznijmy. Jeżeli pani by mi powiedziała, że tam jest jakieś coś cennego, skarb, coś, absolutnie to nie ma nic z tym wspólnego. Nie wyczuwam nic, co może być wartościowe w naszym pojęciu, drogie i tak dalej. Do czego to miało być służyć? Ja powiem pani rzecz śmieszną. Do punktów zbornych. Co to znaczy punkty zborne? Ja sam nie do końca wiem. No, punkty zborne to mi się z jakąś wiarą Jehowców kojarzy, albo może się mylę.
A takie słowo pan usłyszał?
Punkty zborne.
Mhm. Punkt zborny to jest punkt zbierania się ludzi.
Miejsce spotkania.
Miejsce spotkania. Widzi pan jakichś ludzi tam?
Stop.
Mhm.
Stop, stop, stop. To jeżeli to są punkty zborne, to muszą być trzy. Proszę posłuchać. Ja jestem w jednym, a są jeszcze dwa. Stąd idą dwa promienie, tam idą. To robi teoretyczny trójkąt w przestrzeni, bo tak, no i potem to zakańczam. Ale tak mnie to kieruje. I to jest jeden z punktów zbornych. I teraz coś Państwu powiem. Oplatanie takie. Jakby takie cokoły albo coś i oplata się to tak jakoś. To też symbolicznie mi się pokazuje. Oplącza się. Ma to związek z odległością. Jak pani powiedziała, że co są te punkty zborne?
Punkty z miejsca spotkań ludzi.
Miejsca spotkań, tak?
Ale jeżeli już to tylko by była mała grupa, to To by nie miało, to traktując to słowo punkty zborne, to nie byłoby tak, żeby to było powiedzmy <clears throat> jak kościół załóżmy, gdzie schodzą kto chce, jak chce i ile chce. To nie jest tak. To się oplatało coś. Oplatało się jakieś takie cokoliki. A nie wiem, co to znaczy oplatało się. Jeżeli to bzdura, to bzdura. No. Ja powiem inaczej. Miejsca historyczne, jak ja robię w wizjach, ja po pierwsze nie mam w tym praktyki, po drugie nie robiłem nigdy takich wizji, ale powiem jedną rzecz. To dziwne, co mi się kojarzy. Jak pani zapytała mnie, jak mogli być ubrani ci ludzie, to takie znaczenie mnie naszło zaraz. Przygarbione kaptury. Że co jest jedno, to nie, że ktoś jest garbaty, to tak jakby ci ludzie mieli naturę być przygarbionymi. Albo musieli być przygarbionymi, albo w tym miejscu musieli być przygarbionymi. Przygarbieni. Czemu mi się to trójkąt? W przestrzeni trójkąt. Czyli z tego punktu, jak jestem, muszę wyjść tak. Tak mnie ciągnie. Czyli idąc się to rozszerza, tak, tam. Albo w boki te.
Co ci ludzie robili? Może uda się, jak się pan już spotykał.
Idzie dwóch. To taka dziwna kolejność. Idą gęsiego. Idzie dwóch i mi się takie długie kaptur kojarzy. Dwóch, potem idzie za nimi parę kroków jeden i za nimi kilkoro jeszcze. Idą gęsiego. Ale jak idą, to ta hierarchia jak idą, to nie jest przypadkowa, to tak oni mają iść. Tak się powinno iść. Tak.
A kiedy to było?
Nie wiem.
Ale spalenia. Spalenia mi się kojarzyły. Spalenia. Pożary. Słowo jadź, jak jadzia, jadź. I spalenia. To mi się nie kojarzy z czymś dobrym. To nie jest wcale z tamtego okresu, moim zdaniem, ale to może przypominać w swoim sensie, jak swoista inkwizycja. Taka surowość, takie podporządkowanie. Nie wiem, ja nie lubię, kurwa, takich rzeczy. Nie, nie, bo o co chodzi? Ja Państwu powiem jedną rzecz. Jedno pytanie. Niech Pani mi powie, to stare jest, chodzi o stare rzecz?
Bardzo.
To powiem Pani jedno. To brzmi jak inkwizycja. To ma związek ściśle z czymś. To oni w kapturach chodzili. To takie dziwne kaptury były. Ale w pewnym momencie się skojarzyło spalenie. Ale wiecie, jak to wyglądało? Że <clears throat> ci, którzy tam idą, tych dwóch pierwszych, potem jest trzeci, ale parę kroków od nich, a za tym trzecim dopiero parę kroków od nich grupka, ale kilkoro, 5, 6, 7. To mógł być takie grupka i to może mieć związek z wiarą, z jakąś religią, z kultem, ale też z przemocą. Dlatego, że to spalenie mi się skojarzyło. Ja wiem, że to jest nonsens, co ja mówię, no bo to ani tego sprawdzić, to mi się kojarzy tak, jak gdyby ktoś powiedział z nich, że tam się coś sprzeniewierzyło, może nawet jedna osoba, to należy to wszystko spalić. To już jest zło. I ludzie to palili. Na przykład osadę. No to jest przemoc. Tak.
Na pewno to się nie imało z czymś nadzwyczajnym. Typu z czymś kosmicznym. To nie jest coś nadzwyczajnego. To jest, ja bym powiedział, że to jest nawet coś negatywnego. Mi się to negatywnie kojarzy. To kojarzy mi się negatywnie i powiem więcej. Tam, gdzie były takie miejsca, to w okolicy był jakiś dyktat. Było to niedobre dla ludzi. Ale nie z powodu miejsca, nie to miejsce miało związek, tylko ktoś, kto mógł tworzyć to miejsce lub mieć związek z tym miejscem. Na pewno mi się to kojarzy negatywnie. Ja niczego nie rozumiem. Nie rozumiem jednej rzeczy. Parę razy mi się kojarzy takie oplatanie. Tak miał coś owalnego, tam być owalnego, tu być owalnego i ja czymś takim powrozem czy czymś coś oplatam. Oplata się to nieraz parokrotnie. Ja tego nie mogę zrozumieć. Sekundkę, ja zapalę szybko papierosa już. Da mi pani chwilę jeszcze połapać to tak po mojemu. Proszę. Nam się wydaje jedna rzecz. Ja jestem przekonany, że świat i życie to jest informacja i energia. Tylko te dwie rzeczy funkcjonują i tylko podług nich się opieramy. Ale to też tak nie jest, <clears throat> że powiedzmy, nawet jeżeli było miejsce negatywne, to ono nie może być w jakiś sposób pozytywne. Kult figury świętej czy obrazka świętego. Ja to nazywam w cudzysłowie. Kult, powiedzmy, obrazu Matki Boskiej w Częstochowie. Ja bym był ostatnim człowiekiem, który by powiedział, że ten obraz nie działa pozytywnie. On działa pozytywnie, tylko tutaj trzeba przypisać jedną bardzo ważną przypowieść Jezusa. Kiedy to kobieta krwawiąca, z łona, jak pisało w Piśmie Świętym, w Nowym Testamencie, chyba w Jerozolimie, doczołgała się do Jezusa i dotknęła jego szat. Jezus to poczuł, powiedział, kto mnie dotknął? A kobieta krzyczy, ja, i przestałam krwawić. Ja to upraszczam, ale mówię tą przypowieść. Jezus powiedział, nie ja cię uleczyłem, lecz wiara twoja cię uleczyła. To bardzo mądre, ponieważ nawet jeżeli coś jest negatywne, a podejdzie do tego czegoś grupa ludzi, która ma inne przekonanie, nawet przez swoje widzimisię, oni sami ładują to swoją energią. Ta energia się ciągle zmienia.
Jeżeli ludzie mają coś i upatrzyli sobie jakieś miejsce, powiedzmy, że to miejsce jest historyczne, ono miało ściśle z rolnictwem wspólnego. A że teraz tam to dziwnie wygląda, no dobrze. Ale od jakiegoś czasu ludzie, nie rozumiejąc tej architektury, zaczynają przypisywać swoimi myślami jej właściwości inne, to idą z tą informacją. Każdy mózg, który tam idzie, który się fatyguje pójść w to miejsce, to on już im bliżej tego miejsca mówi, muszę odczuć coś niezwykłego, ponieważ to idę w niezwykłe miejsce. I co wtedy robi? Sam napromieniowuje swoimi myślami do swoich oczekiwań. Ale to nie jest bez skutku, ponieważ on narzuca temu miejscu pewne właściwości i wartości. I tu wrócę do obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej i słowa Jezusa. To nie ja obraz Cię uleczyłem, a wiara, z którą tu przyszłaś, tak na Ciebie zadziałała. To ma siłę. Nieważny jest bodziec, ważna jest siła wytworzona przez ten bodziec. Wydaje mi się, że takie miejsca dziwne są bardzo mocno zakłamane dla jasnowidza. I wydaje mi się, że ocena moja, tak jak mówię, że mi się to miejsce kojarzy z czymś negatywnym, to może być to bardzo pozytywne. Albo rzeczywiście jest to negatywne, ale i tak jest pozytywne, ponieważ ludzie z wiarą przychodząc w takie miejsce mogą rzeczywiście chcieć w jakiś sposób to miejsce, oni sami ładują to miejsce. Ciężko powiedzieć. Dla mnie taka wizja jest nijaka. A oplatanie czegoś to nie musi być kreda, ale pisanie czegoś, cyfry. Cyfr albo coś, co przypomina cyfrę. Kreski, cyfrę na kamieniu, oplatanie i spalanie. Powiem tak, służyło to pisaniem cyfr. Wie pani, co może być to śmieszne, co powiem, dziwne, ale krwią. Takiej wielkości cyfrę, tylko jakąś dziwną tą cyfrę, bo to nie wygląda jak normalna cyfra. Cyfrę albo cyfry się pisało, oplatanie czegoś takimi, jakby to nazwać, nie włókna, takie, no nie wiem, czymś to oplatanie i palenie, ale pali się mięso. Pali się mięso. Albo inaczej, podpalane jest po to, żeby się spaliło mięso. Nie usmażyło, a paliło.
I to się robiło dwa razy w roku. To jest negatywne.
Kiedy dwa razy w roku?
Nie wiem.
Zima, lato, wiosna, jesień.
Nie wiem. Dwa razy to się działo, robi.
W równych odstępach? Co pół roku dokładnie?
Nie wiem. To jakby się, jak lniany są. Lniany takie, no ale to chyba w Polsce nie rosną lniany, nie? No nie. To jakby się okręcało coś, tak. Tak cyfry się takie pisze na boku. Na kamieniu jakby. Jeżeli to dotyczy czegoś historycznego, tak? Czekajcie. To tyczy tylko małego rejonu. Tego się nie spotka nigdzie indziej. To jest mały rejon jakby ziemski. Jakby to nazwać mały rejon. No w stosunku do Polski rejon na przykład Pomorza, no to jest mały rejon do całego kraju. To jest jakiś rejon. Ja nie mówię, że to jest... Ale to jest rejon mały. Kurwa mać. To ma związek z zakończeniem zabijania zwierząt. Tak jakby był czas zabijania zwierząt. No przecież nie był, jeżeli to jest historyczne, to nie było kiedyś rzeźni, to się nie hurtowo nie zabijało zwierząt, tylko się zabijało wtedy, kiedy się miało go je zjeść. A to jest okres zabijania jakichś zwierząt. Koniec.
Ale to też jakby dwa razy w roku były zabijania tych zwierząt. Jakby dwa razy w roku było zabijanie zwierząt. I to jest koniec zabijania tych zwierząt. Jedno zwierzę się całe spala. I to zwierzę wcale nie wygląda na krowę, a coś bardziej jak na sarnę albo inne zwierzęcie, ale takiej wielkości, a nie na krowę. Czy tam świnię załóżmy. Tak. A to dziwne jeszcze, bo ludzie, którzy tam te zbory, to ludzie chodzili ze wsi. Ci wszyscy ludzie to byli takie wioskowate, takie osadowe. Osada jakaś. Osady. Dlatego, że ci ludzie skądś przybyli, skądś przyszli, skądś doszli. Albo inaczej, albo byli zawsze, ale ich tradycja i kultura odbiegała od nawet tej z okolic. Tak. To na pewno ma z jakimś pogaństwem coś wspólnego.
Czyli przed chrześcijaństwem w sensie.
Inaczej. W to miejsce nie mogło iść dużo ludzi. To tam szli tylko ludzie takim gęsiego, kilka osób. Tacy przygarbieni, i spalali. I była cyfra jakaś, albo cyfry napisane, albo jakieś znaki to były, nie wiem. Jakby czerwone, jakby taką brunatną czerwienią, jakby krew. Cicho. Kurwa. Poczekajcie. Ludzie, którzy zostali, oni nie byli stąd. Ale uwaga, żadne UFO. Ludzie, Którzy przyszli, ale potem musieliby odejść, a oni nie odeszli. To jest inna kultura i inne w coś wierzenie. Tak. Nie, ale inaczej, inaczej. To powiedzcie wy mi, o co tu chodzi.
Sami nie wiemy, ale teraz pokażemy
No nie no, sami nie wiemy, co nie?
Ale ja to opiszcie mi to miejsce.
miejsce. Miejsce bardzo dobrze pan opisał.
Nie, to jest bardzo dobra wizja, bardzo.
Ale co to jest za miejsce? Ale co to jest za miejsce?
To są tak zwane megality kujawskie. I do tej pory, no właśnie nikt nie wie, to jakby grób.
Co to jest?